Dwa mecze, dwa zwycięstwa i cztery punkty. Takim bilansem legitymują się piłkarze ręczni Świdnickiego Klubu Piłki Ręcznej po dwóch seriach spotkań na parkietach pierwszej ligi. Po wygranej przed tygodniem z A Z S A W F Biała Podlaska Świdniczanie po raz drugi zagrali w roli gospodarze i po raz drugi zgarnęli komplet punktów. Tym razem w sobotę dwudziestego czwartego września podopieczni Krzysztofa Misaka pokonali Politechnikę Radom trzydzieści pięć do dwudziestu ośmiu. Kluczem do zwycięstwa jak zawsze była bardzo dobra gra w defensywie i bardzo dobra postawa Damiana Olichwera w bramce. S K P R prowadził od pierwszej do ostatniej minuty. Już po czterech na tablicy wyników widniał wynik trzy do zera. Kolejno bramki zdobywali Tomasz Fabiszewski, Piotrek Kijek i Stanisław Makowiejew. Pierwszą bramkę dla gości zdobył w szóstej minucie Artur Gryla. Po trafieniu Macieja Jerzyny akademicy zmniejszyli dystans tylko do jednej bramki, ale jak się okazało, później warunki na parkiecie dyktowali świdniczanie. Przewaga S K P R rosła w szybkim tempie. W dwudziestej minucie po trafieniu Marka Mrugasa było dziesięć do czterech. Prowadzenie mogło być zresztą nawet wyższe, ale świdniczanie kilka razy zgubili piłkę w kontrataku. Do przerwy nasza drużyna prowadziła dwanaście do siedmiu. W szatni akademików z Radomia z pewnością padły ostre słowa i goście mieli nadzieję na odrobienie strat po przerwie.
Początek drugiej części znów jednak należał do Świdniczan. Dużo ożywienia w szeregach naszej drużyny wnieśli wprowadzeni do gry w drugiej połowie Michał Półka i Maciej Pińczewski. Zdobywali bramki niemal na przemian i w czterdziestej minucie S K P R prowadził już dwadzieścia dwa do dziewięciu. Trener Krzysztof Mistrak dokonywał dalszych roszad w składzie. Z parkietu zeszli Tomasz Fabiszewski, Jarosław Gnysiński czy Adrian Marciniak. W bramce Damiana Olichwera zastąpił Michał Gądko. S K P R wyraźnie poluźnił szyki obronne, ale zwycięstwo już do końca nie było zagrożone. Na parkiecie pojawił się nawet młodziutki Mateusz Haber. Notabene zdobył bramkę na trzydzieści dwa dwadzieścia trzy w pięćdziesiątej piątej minucie gry. Pierwsze trafienia w tym sezonie na swoje konto zapisał również Mateusz Piędziak. Ostatecznie nasza drużyna wygrała trzydzieści pięć dwadzieścia osiem, a bramkę pieczętującą tą wygraną rzucił niemal równo z końcową syreną Michał Półka. Dlaczego nie zdobyliście tutaj punktów w Świdnicy? Jak ocenia pan to spotkanie?
Wydaje mi się, że po raz kolejny do meczu podchodzimy może nie, nie tak jak powinniśmy, bo klub mówi nam, że będą zna- grali z nami no, te wzmocnienia najważniejsze, Hiliuk, Tarcionas, no. Podobno mieli z nami grać, cały tydzień trenujemy, ustawiamy taktykę pod nich, jest lewa ręka na, na prawym rozegraniu, jest kołowy no, o dobrych warunkach, no i myślę, że my podchodzimy w piątek, dostajemy wiadomość kolejną, że znów z nami nie zagrają, no i myślę, że tu jest też kolejna taka no, wiadomość, która nas trochę no, na pewno nie buduje, nie? No i, i ciężko, musimy sobie przypominać grę z tamtego sezonu, no a ciężko, skoro cały okres przygotowawczy trenujemy tutaj z nowym trenerem, trener nowe zagrywki, nowa obrona, nowe wszystko, no także myślę, że no nie ma co zganiać, wiadomo, że, że to przez nich przegrywamy, bo ich nie ma, no ale no nasza postawa też pozostawia wiele do życzenia, bo skuteczność.
Na początku drugiej połowy wręcz zanosiło się na pogrom, bo bardzo wysoko przegrywaliście, ale w końcówce gdzieś tam się troszeczkę jednak udało wam się pozbierać. No i ten wynik, no patrząc przynajmniej tak, jak było wysokie prowadzenie Świdnicy wcześniej, można uznać w miarę za przyzwoite, przynajmniej jeśli chodzi, mówię, o te wydarzenia na parkiecie i o ten wysoki wynik, który był w drugiej połowie.
No wydaje mi się, tam już było bodajże dwadzieścia cztery dziesięć, tak? dwanaście bramek. Wydaje mi się, że tutaj Świdnica też już widać było, że trener wpuścił tych młodszych zawodników, że trochę odpuścił, no bo starsi zawodnicy też już widać było, że liczyliśmy na to, że będą grali, że opadną z sił, w szatni sobie mówiliśmy, No ale jednak widać, weszła młodzież i, i też potrafi grać bardzo dobrą piłkę ręczną. No i trochę się może przeliczyliśmy. No i co, myślę, że z tego to wynika, że odrobiliśmy trochę tych strat, bo, bo rozluźnienie w Świdnicy zapanowało, no i tyle.
Jakie macie plany na ten sezon?
Ciężko powiedzieć, no, po tych dwóch meczach zobaczymy, co nam trener powie w szatni. No, na pewno chcieliśmy się bić o te czołowe miejsca, a co z tego wyjdzie, no zobaczymy. Myślę, że jeżeli na pewno dojdzie tych dwóch zawodników, no Hiliuk, Tarcionas, no to, to możemy coś znaczyć w tej lidze, no bo to są bardzo doświadczeni zawodnicy. A jak będzie, zobaczymy.
Michał, gratulacje przede wszystkim, trzydzieści pięć dwadzieścia osiem, drugie zwycięstwo na parkietach pierwszej ligi. Wszystkie swoje bramki rzuciłeś w drugiej połowie i, i można powiedzieć, że, że twoje wejście na boisko było takim powiewem świeżości i, i w tym momencie gdzieś tam jeszcze powiększyliście tą przewagę, z którą schodziliście do przerwy.
Już myślę osobiście, że nie do końca, ponieważ każdy włożył w ten mecz wielkie serce. Do przerwy wygrywaliśmy już pięcioma bramkami, także było, myślę, kwestią czasu, zanim odskoczymy na większą ilość bramek Radomiowi. Co więcej, te moje bramki w drugiej połowie były bardziej jakimś takim już efektem może podłamania już drużyny z Radomia i dlatego tak akurat dzisiaj mi szło.
Spodziewaliście się tak dobrego początku rozgrywek? Dwa zwycięstwa yy, na początku?
Powiem szczerze, spodziewaliśmy się, bo mecze sparingowe przed sezonem i turnieje wskazywały na to, że nie będziemy takimi chłopcami do bicia, jak to wszyscy mówili, że Beniaminek to jak wchodzi do ligi, to będzie oddawał punkty. My wręcz przeciwnie. Pojechaliśmy na dwa turnieje, wygraliśmy te turnieje. Dosyć dobrze radziliśmy sobie w sparingach, także myślę, że dwa punkty to, te cztery punkty na początku sezonu, które zdobyliśmy, to są jakieś spodziewane bardziej, aczkolwiek bardzo cieszą na pewno.
No ale za tydzień poprzeczka chyba pójdzie do góry. Gwardia Opole jeden z głównych kandydatów do awansu.
Tak, na pewno będzie ciężko. Powiem szczerze, że nawet chyba się wzmocnili jeszcze bardziej niż przed poprzednim sezonem, ale my jedziemy, oni są faworytem, my jedziemy, my możemy wygrać, oni muszą wygrać i myślę, że to jest tylko nasz plus, a nie ich.
Stać was na sprawienie niespodzianki?
Oby tak było.